Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie z cyklu Szkice Śląska. W trakcie dzisiejszego spotkania poruszymy temat niezwykle ciekawy, wzniosły i dający sporą dawkę optymizmu. Historie na Górnym Śląsku przeplatane są dosyć często wątkami osobistymi, prywatnymi wspomnieniami, czy też zapiskami ludzi, które nie tylko dotyczą architektury i przemysłu, ale również realnych i dosyć istotnych, mocnych życiowych akcentów i zwrotów akcji, o których nie tylko mówiło się w okolicy, ale i na całym świecie. Zapraszam serdecznie do wysłuchania niesamowitej historii, która zdecydowanie jest warta opowiedzenia. Osobliwa i niesamowita historia potoczyła się w mieście Świętochłowice, które były stosunkowo niewielką osadą przemysłową na Górnym Śląsku. Rozwijały się na przestrzeni lat w swoim tempie pośród łąk i lasów. Tereny te, podobnie jak inne, obfitowały w bogate złoża węgla kamiennego, co oczywiście przyczyniło się do powstawania zakładów przemysłowych, takich jak chociażby kopalnie na całym tym obszarze. No, jednym z właścicieli gruntów przemysłowych był hrabia Guido Henkel von Donnersmarck, który również i tutaj w Świętochłowicach wznosił kopalnię. I w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku w wyniku połączenia kilku pól górniczych powstaje jedna z nich o nazwie Deutschland. Później była to kopalnia o nazwie Polska. W jej skład wchodził szyb Zimnol, który był nazwany w ten sposób od dawnego właściciela tegoż gruntu, Szymona Zimnola. Wyrobisko o głębokości około siedemdziesięciu metrów znajdowało się w dzisiejszym centrum miasta, gdzieś w okolicach Plant i ulicy Bytomskiej. Obecnie znajdują się tutaj tereny zielone, park, dom kultury, znajdują się tutaj korty tenisowe i również zbiorniki wodne, stawy, które są dosyć gęsto porośnięte bujną roślinnością. I w taki sposób, jak wspomniałam wcześniej, tworzyły się tutaj właśnie zakłady przemysłowe, no nie tylko na terenie Świętochłowic, ale również całego Górnego Śląska. Jednak to właśnie Świętochłowice i wspomniany już szyb stały się w krótkim czasie słynne na całym świecie, no, jako temat międzynarodowych doniesień prasowych. Powodem była katastrofa górnicza na szybie Zimnol w kopalni Deutschland, która wstrząsnęła lokalną społecznością, liczącą wówczas niespełna siedem tysięcy mieszkańców.
A jak trudny i niezwykły przebieg ona miała, to już za chwileczkę Państwu opowiem. Tymczasem na rysunku pojawia nam się fragment świętochłowickiego krajobrazu gdzieś z oddali, gdzie widać te rosnące zakłady przemysłowe, gdzie widać pola, lasy i ten kontrast pomiędzy tym sielskim klimatem, który na Śląsku zresztą do dzisiaj możemy w wielu miejscach zobaczyć, a tymi kopalniami, zakładami przemysłowymi, które już w tym czasie nam z tego krajobrazu wyrastały. Przejdźmy zatem do historii. Otwieramy nowy rysunek, który nam w pewien sposób może to zilustruje. Czerwiec tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku przeszedł do historii Świętochłowic jako miesiąc pełen dramatycznych wydarzeń, które na zawsze wpisały się w pamięć mieszkańców nie tylko Świętochłowic, ale także całego regionu. Był to okres niespotykanie zimny i deszczowy, jak na letnie warunki, a nieustanne opady między osiemnastego a dwudziestego czerwca spowodowały gwałtowne podniesienie poziomu wody w rzece Rawie. Wzrost poziomu wód dotknął także pobliski staw, do którego odprowadzano wodę z kopalni. Miało to tragiczne konsekwencje dla górników pracujących w wyrobisku szybu Zimnol, który, jak już wspomniałam, był stosunkowo płytki, bo miał zaledwie siedemdziesiąt metrów głębokości, co z jednej strony umożliwiało górnikom przemieszczanie się między powierzchnią a podziemiem przy, przy użyciu drabin, ale również stanowiło pewne zagrożenie. dwudziestego czerwca, czyli po dwóch dniach takich intensywnych opadów, gdy górnicy kończyli pracę i przygotowywali się do wyjścia na powierzchnię, ziemia pod rozlewiskiem wodnym osunęła się. Woda zmieszana z piaskiem, z ziemią, tworząc tak zwaną kurzawkę, wdarła się w głąb kopalni, powodując zawalenie się chodników i ich zamulenie grubą warstwą błota. No, początkowo w pierwszych chwilach po katastrofie nie była znana dokładna liczba zasypanych górników. Ustalono jednak dosyć szybko, że pod ziemią utknęło czterdziestu trzech mężczyzn pochodzących ze Świętochłowic i okolicznych innych miejscowości. Wieść o katastrofie szybko rozniosła się po okolicy, gromadząc na miejscu tragedii tłum, w tym rodziny i bliskich zasypanych górników, zrozpaczonych i modlących się o ich ocalenie. W wyniku tego wydarzenia do Świętochłowic przybył sam właściciel kopalni, hrabia Guido Henkel von Donnersmarck, oraz przedstawiciele władz państwowych i urzędów górniczych. No, rozpoczęto pracę nad planem akcji ratunkowej. Szanse na uratowanie zasypanych górników były niewielkie, biorąc pod uwagę rozmiary zniszczeń, które oceniono na dosyć spore. Jednak pod wpływem proboszcza z parafii świętego Augustyna w Lipinach, księdza Józefa Michalskiego, oraz tłumu towarzyszącego, błagającego o ratunek, zdecydowano o podjęciu próby dotarcia do zasypanych ludzi. Mimo niewielkich szans na sukces ruszyła akcja. Na miejsce katastrofy sprowadzono specjalistyczny sprzęt z okolicznych miast. Po pięciu dniach intensywnych prac, poszukiwań, dyrekcja kopalni postanowiła zakończyć akcję z uwagi na rosnące znacznie koszty. Wówczas ksiądz Michalski po negocjacjach z władzami uzyskał przedłużenie akcji o kolejne dwadzieścia cztery godziny, decydujące tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny. Kiedy zbliżał się już właściwie ostateczny czas zakończenia poszukiwań, ratownicy natrafili na ślady zasypanych górników. I tak dwudziestego szóstego czerwca no, około godziny trzynastej odnaleziono ośmiu wyczerpanych, ale żyjących mężczyzn, a dzięki ich wskazówkom akcja ratunkowa ruszyła ze zdwojoną siłą, co pozwoliło na uratowanie pozostałych trzydziestu pięciu górników. Uratowani górnicy zostali przewiezieni do szpitala w Królewskiej Hucie, gdzie przeszli szczegółowe badania i tam też mogli po tym wyczerpującym, jakże stresującym przeżyciu dochodzić do siebie. Uratowanie górników uznano za cud, a wydarzenia te przyczyniły się do wzmożenia działań na rzecz budowy własnej świątyni w Świętochłowicach. Potrzeba budowy takiej świątyni istniała już wcześniej. Te starania trwały ileś lat. Ostatecznie dzięki wysiłkom lokalnej społeczności i wsparciu księdza Michalskiego dwudziestego dziewiątego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku poświęcono kościół wotywny pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Wzniesiony został z cegły w stylu neogotyckim, czyli w takim stylu, który tutaj na obszarze Górnego Śląska w tym budownictwie sakralnym dominował. Składa się z wieży zakończonej iglicą, szerokiej nawy głównej, nawy poprzecznej zwanej transeptem, no i oczywiście prezbiterium. Budynek z zewnątrz i wewnątrz jest dosyć okazały, jest w pewien sposób monumentalny. Nawiązuje oczywiście do tradycyjnych form tych neogotyckich, ale również śląskich. W środku zobaczymy ołtarz główny poświęcony patronom świątyni oraz ołtarze boczne Najświętszej Maryi Panny i Najświętszego Serca Pana Jezusa. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku utworzono przy kościele parafię Świętych Apostołów Piotra i Pawła i tak funkcjonuje ona do dziś. Katastrofa na szybie Zimnol miała trwały wpływ na społeczność Świętochłowic. Uratowani górnicy oraz ratownicy stali się bohaterami, a ich historia była opisywana w prasie na całym świecie. W sierpniu wszyscy górnicy powrócili do pracy, czyli właściwie po nie, po upływie niecałych dwóch miesięcy, a lokalna gazeta rozpoczęła publikację szczegółowej relacji z ich późniejszych doświadczeń i wspomnień z przeżyć pod ziemią. Na cześć ocalałych i ich ratowników powstało też tablo z wizerunkami czterdziestu trzech górników, które upamiętniało zakończoną sukcesem akcję ratunkową. Katastrofa górnicza w Świętochłowicach no, jest przykładem siły ludzkiego ducha, solidarności w obliczu tragedii. Dzięki determinacji lokalnej społeczności, dzięki nieugiętej postawie księdza Michalskiego udało się tych czterdziestu trzech górników uratować. Wydarzenia te doprowadziły do znaczących zmian w życiu mieszkańców, no chociażby do budowy nowej świątyni, która stała się symbolem ich wiary, nadziei i jakby wotum wdzięczności właśnie za ocalenie tychże ludzi. No jest to historia oczywiście napawająca niebywałym optymizmem, taka, która kończy się szczęśliwie i Świętochłowice właśnie chociażby z takiej historii zasłynęły nie tylko w naszym regionie, ale również na całym świecie. Szanowni Państwo, historia katastrofy w Świętochłowicach jest przede wszystkim opowieścią o determinacji, solidarności i nadziei. Dzięki poświęceniu ratowników i wsparciu społeczności udało się uratować życie czterdziestu trzech górników, co stało się symbolem triumfu ludzkiego ducha nad tragedią. Okazuje się, że nawet w najtrudniejszych chwilach, gdy wydaje się, że nie ma nadziei, wspólne wysiłki i wiara mogą przynieść pozytywne zmiany i sukces. No z tą myślą pozostawiam dziś Państwa i życzę owocnych odkryć równie niezwykłych historii Górnego Śląska. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.